Witam Was serdecznie na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, dzisiaj nie targ, a jestem w lesie. Taki chcę rekonesans zrobić, czy są już w ogóle grzyby. U nas gdzieś te grzyby troszeczkę później są, nie wiem czemu. Wiem, że w Polsce już tam zbierają na bogato, a u mnie dopiero sezon się zaczyna, także przyjechałem w swoje miejsce, gdzie zawsze chodzę na grzybki. Słuchajcie, coś tam już w torbie mam pod grzybki i tutaj widzę kolejne dwa. Zobaczcie. Tu jest jeden. Tutaj jest drugi piękny, duży. Także zabieramy tutaj na sosik, słuchajcie, będzie sosik taki z cebulką zalany śmietanką, nic lepszego nie ma. No i oczywiście, jak to ja, nie mogłoby być inaczej, no to jest robaczywy. Szkoda, ale jeszcze nogę urwę. Jak to nie ja, to oczywiście zapomniałem noża, bo po co? No i tyle. Idziemy gdzieś w tamtym kierunku i zobaczymy, co tutaj znajdziemy w tym lesie. Tutaj mamy takiego dużego maślaka. Zobaczcie. Ale takich nie zbieram. Tam widziałem takie dwa mniejsze, to je później zabiorę. No ale tutaj jak na razie to grzybów nie ma, słuchajcie, tak żeby powiedzieć, wow, mam całą torbę. No ale dopiero pierwsze 10 minut w lesie, także nie ma co płakać.
O, tutaj właśnie o tym gadałem. Taki maślaczek. Bardzo się klei. No ale zabieramy gościa. Trzeba nazbierać na sosik. O, tak jak widać, słuchajcie, te maślaki tutaj są, ale są przerośnięte. Byłyby mniejsze, to bym się skusił. A takie przerośnięte grzyby to wiecie sami. Później macie ciapy na patelni. O, kolega. O, tutaj cała rodzinka. Zobaczcie. Ale nie ma tych, co bym ja chciał. Ale tu jest malusi i go weźmiemy. Tam dalej też widzę jeszcze jednego. Ja bym to wolał prawdziwki albo podgrzybki najlepiej. Kozaki tak samo mogłyby być, nie pogardziłbym. Ale myślę, że jeszcze z tydzień trzeba poczekać, słuchajcie. Proszę. No i coś się tutaj, słuchajcie, trafiło. Zobaczcie. Jeden. Tutaj mamy drugi. Bardzo ładny. Zobaczcie. Długa, piękna noga. Opala. Tam jest trzeci. Tutaj są jeżyny. No chodź. O. Długaśny kolega.
I tutaj obok takie rosną. Dobra. Mamy trio. Pakujemy do taśki. Zobaczcie sami tutaj, co dziki wyprawiają. Tam w dole jest droga. Droga jest w remoncie. Auta nie jeżdżą. Zwierzyna się zbliża do drogi. I zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Jak na polu przeoranym. Tak zryte. I tak jest wszędzie dookoła, uwierzcie. Zobaczcie tutaj. <clears throat> Tutaj był duży prawdziwek. Kawał grzyba. Takie jak w zeszłym roku zbierałem duże. No ale coś go trąciło. Pewnie zwierzyna. Ale dobry znak. To znaczy, że jutro będę mógł wziąć się, ubrać do porządku i iść. Tam są bagienka takie. Moja miejscówka. I tam powinny być i prawdziwki, i kozaki. A ja tutaj się jeszcze rozejrzę. Może gdzieś udałoby mi się jednego takiego dużego znaleźć. To by było super. Tutaj kolejne maślaczki. To są grzyby fajne, bo są zdrowe. Bliźniaki. Tutaj są jeszcze, ale te zostawię. Nie chcę za dużo tych zbierać. Wolałbym inne. Zdecydowanie. Tutaj kolejne są. Tutaj taki duży. No i nic więcej tutaj nie widzę. Tam nawet nie idę. Idę jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. Ale tego wezmę. Zobaczcie, jaki ładny. I piękna noga. I ślimak w gratisie. Ale ja nie Francuz. Słuchajcie. Ślimaków żreć nie będę. Ale za to grzyba bardzo chętnie. Tu też było ich sporo.
No nic, idę jeszcze w jedno miejsce zobaczyć. Kiedyś tu był piękny las. Wykarczowali. Zostało tylko tyle. Szkoda. W tym kierunku to samo. Tu wszystko kiedyś, jak przyjechałem do Niemiec 12 lat temu, był piękny las i były grzyby. Tutaj dopiero to impreza była, słuchajcie. Zobaczcie, jak tutaj poryły te dziki. Tu była droga. W sumie było. Zobaczcie. A gumowcy w aucie, nie? To tak, no to ja jestem, nie? No. Nóż został w garażu. Gumowce w aucie. Ja tam. Idziemy. Moją miejscówkę tam. Słuchajcie, jak ptaki śpiewają. Tam gdzieś dalej dzięcioł pracuje. No, powiem wam, że jak tutaj jest sezon na grzyby, to w tym miejscu jest dużo prawdziwków. Ale nie widać jeszcze. Ale cisza. Pięknie. Spokój dla duszy. No nie. Tutaj zobaczcie. Proszę bardzo. W końcu znalazłem coś. Coś co nie coś. O, znacie te grzyby. Ktoś kiedyś mi pisał rok temu, jak się nazywają. Ceglaki jakieś, tak, czy jakoś tak, nie wiem, czy zapomniałem to, jak się nazywają dokładnie. Ale smaczny grzyb. I ja go biorę. Dwie sztuki, bardzo piękne.
Idziemy patrzeć dalej, czy coś się znajdzie. Tutaj jeszcze, zobaczcie. Tutaj jeszcze jest trzeci. Skubany się schował, proszę bardzo. Trzeci do kompletu. Coś pięknego. No i proszę bardzo. Można powiedzieć, że świeżo ścięte. Szkoda. Szkoda, szkoda. Znika las w oczach. A już wyszedłem z lasu. Zobaczcie, jak tutaj zryte jest wszędzie. Z jednej, z drugiej strony. Nieźle. Pracują dziki. A ja muszę za ten zakręt tam dojść. Tam auto stoi. A to co tam, słuchajcie? Balon na drzewie. Z jakąś kartką, ale ja tam nie wejdę. Może jakieś zaproszenie na wesele? Ale by była jazda. Ja wam mówiłem, że później pójdę jeszcze, znaczy no, że na bagna nie pójdę, że na bagna nie pójdę. Gumowce w aucie zostały. No, ale ja to wariat. Proszę, bagienka. Ja to wariat i mam taki niedosyt. Bo wiem, że się grzyby pojawiły, słuchajcie. No i chciałbym jeszcze parę znaleźć. No, pokręcę się tutaj. Zobaczę, czy coś znajdę. Tu jest wiecznie woda, słuchajcie. Czy lato w pełni, czy nie, woda tutaj zawsze jest. Ja się tylko muszę przedostać na drugą stronę. O. Dobra, wylądował. Tu jakiś grzyb, ale to pewnie niejadalny.
O, i kozaka widzę, słuchajcie. Takie to moje miejsce na kozaczki. Proszę bardzo, jaki piękny. Tak jest. Dobra, rozglądam się dalej. Zobaczcie, ile tutaj tych grzybów jest. Małe, duże, malutkie takie nawet wychodzą. Tam w górze też jakieś widzę. No i bagienka. Słuchajcie, a ja dalej jestem w adidaskach, ale te zabieram. Piękniusie. No, powiem wam, że opłacało się na bagienka przyjść. Dobra, zrywam je do taśki. Ten zjedzony. Te tutaj bardzo ładne. Te tutaj był ślimak. Zobaczcie, moment. I tyle grzybów. Te malutkie tutaj zostawię. Niech sobie rosną. Pakujemy do taśki. No i tak na obrzeżu lasu mamy takiego podgryzionego. Mało sympatycznie wygląda, ale nie jest nigdzie spleśniały. Jest ok moim zdaniem. No i kolejny kozaczek, słuchajcie. Młodziutki. Piękna, długa noga. Zobaczcie, on ma, nie wiem, z 17 cm.
Super. Super, ale ja już stąd wychodzę z tych bagienek. Idę do auta i tam jakieś podsumowanie zrobię. Chociaż mogę od razu zrobić. Zobaczcie. Trochę się nazbierało. Czekajcie, telefon odłożę na chwilę. Jestem, jestem. O, i tyle. Słuchajcie. Na sosik na pewno starczy. Teraz przed chwilą trafiłem tych dużo. I to zrobiło w miarę taki fajny wynik. No, ale myślę, że za niedługo grzybów będzie więcej. Tak jak chciałem rekonesans zrobić w lesie, zrobiłem. No i wychodzę stąd, wychodzę, jadę do domciu i do następnego. Pozdrawiam, dziękuję.